O! O Jezu. O! <laughs> Już nie mogę. A dobra, trzeba wykonać tą sztuczkę. Aha, tu jest ten reverse controlling, wiesz, o co chodzi? Dobra, na razie to zostawię. O. <laughs> Ja pierdolę, co za skurwysyństwo. No ja się mogę przez to przebić? A czekaj, bo ja chyba powinien cofnąć. Ja pierdolę. Jak tam się nie da, kurczę, wskoczyć. Kurwa, szmato, rakieto. No kurwa, dlaczego tak się dzieje? No nawet nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Złap się, krawędzi, no gdzie masz kurwa ręce? Nie. No ej, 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 no miałem już przecież na smyczy ciebie. Nie! No kurwa, podskoczyłem! Uuu. Słyszę kurwa kogoś za ścianą, czuję się, jakbym grał w Minecrafta i... O kurwa, i przy kopaniu tunelu nagle bym jakiś zombie wyskoczył. No co mam powiedzieć, no dla mnie to już było odwrócone, no kwestia sporna. No jaki skoczny kurwa. No jeszcze mi macha mówi, ty kurwa co, nie potrafisz, łebku? O kurwa! Jak mnie skurwysyn normalnie zasadzkę chciał zarobić. A, muszę to zniszczyć, okej. No. Zaraz się popłaczę. Dobra, ostatnia szansa na wskoczenie. No przecież klik, kurwa, to jak ja mam to przeskoczyć? Już po... wcześniej klikałem spację, to działało. Dobra, w to muszę strzelić od razu. To już skumałem coś, ale co mam wyskoczyć? To...
No i chuj, no i stałem se na tym. Dobrze, jak stanie w miejscu, to ja skaczę. Krótka piła. No i chuj, prawie że idealnie wyskoczyłem. No powiedzcie mi, że to nie było prawie że idealnie. <laughs> A traf w klateczkę, proszę cię. Świrze. Kurwa, one się tak szybko zwalają wszystkie. No kurcza, kurcza. Kurcza, złap się kurwa, kurcza czegoś, a nie... Będziesz jak debil tym helikopterem latał. No złap się tego, cokolwiek, no. <laughs> No nie rozumiem tej postaci. Ja rozumiem, że może nie mieć ramion, może nie mieć kurwa kolan, ale ręce to widzę, że ma, no więc dlaczego się kurwa nimi nie złapie? Jest gitara. Tylko to też się szybko zapada, tu trzeba zrobić ten. Dobra, chyba mi się udało. Kurwa! Poucz. Biegnij, Raymanie, biegnij! Przepiękna jest ta gierka. Jaki młyn jest kurwa teraz? On jest wkurwiony. Dobra, koniec chyba. Nie, traf, traf, traf! Dobra, dziękuję ci. Jeszcze jedna maska i stanie się cud. <laughs> Ja pierdolę. Chuj w te lumsy zajebane żółte. Jest popierdolony, coś czuję. Piraci go zmienili. No. Wiedziałem, że coś takiego będzie. Plec muwal? Ty, bez kitów to urządzenie, nie? Lol, no i teraz to jest jasne. Będę napierdalał do tyłu i liczył, że coś trafię. No, kliknęło się. Gitar. Ja pierdolę, chyba se jaja robisz, że to mi cofa kurwa kliknięcia przycisków, jak się wypierdolę. <laughs> Nie.
Dobra, jeden trafiony, ale ten... Ja pierdolę, już mam dość tego poziomu, kurwa. Kto wymyślił, że to będzie dobre? Kto? Dobra, nie wiem, ja stoję przy tej krawędzi. Kurwa! Przepraszam, już nie mogę, no. dziesięć minut ten jebany poziom przechodzę. Patrzcie, na tą pierwszą złapię fokusa, widzicie? O, i od razu się wcisnął, ledwo kurwa spację zacząłem wciskać. Ale ten drugi, z jakiegoś powodu, nie łapie na nim fokusa i jego się kurwa nie da zrobić. Zrobiłem to raz, to się wypierdoliłem od lasera na środku i mi się płakać chce już. O. Pokczamp. Ale tak czy siak to był skurwiały poziom. Ja już nie wiem, czy on jest wrogiem, czy nie wrogiem. On chyba nie wróg. No nie wróg. No tak to bym już upierdolił na sto procent. Aha! On jednak nie jest kumpel. Dobra, wkurwiłeś mnie tu ktoś. Wypierdal. Zbieram sobie może życie. Co się kurwa dzieje? Dobra, tam jest ty. O kurwa! Gdzie ja mam kurwa lecieć? Widzę, że jest tuptuś. Co, mam, mam tuptusia rozjebać? Pokczam. <clears throat> Więzili dzieci w klatkach. <laughs> Ale ulana suka biblet. O kurwa, ja statek mam prowadzić? Baby ragę. Kiedy lol? Dawaj G T A R P. Co ja ratuję widzów, pokczam. No nie, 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 nie. Powiedzcie, że to ostatnio już nie muszę nigdzie kurwa latać, bo już nie mam życia na tym statku. Dawaj coś innego niż LOL, G T A, C S i Fortnite, ale żeby były dymy też. O. Dobrze, mam tak kurwy jebane. No nie mów, że od nowa. <laughs> Ja pierdolę!
Dobra, tu wezmę taki kurwa maksymalnie wysoki. <laughs> O Jezu. Dobra, czekajcie. Short ball, krótka piłka. Nie mogę się rozpierdolić przy okazji. Ja pierdolę, no jak? Baby, don't cry. A, czterech dziecków, jak tam było kurwa ich z osiemdziesięciu. O, PogChamp. Maksymalna energia. O kurwa. A to już w ogóle z brzytwobrodym się napierdalał. Kurwa, nie da się skręcać. Ja pierdolę. Ja pierdolę, dlaczego on nie skręca sam w to jebane prawo? Może tak bardziej z tej strony, co? Ja pierdolę. To jest kurwa nierealne do zrobienia. O no nie. Ja pierdolę, no. No bo ona jest przyjazna, nie chce mnie rozjebać, okej. Lecisz na pocisku? Ja kurwa lecę na pocisku. Ja pierdolę. To to jeszcze chuj. Leć, leć, leć. Nie poddawaj się. No tutaj trzeba... Ty kurwa szmato z tym laserem! <laughs> Zostaw. Nie, rakiet! Kurwa te lasery! Jak ich się nie da unikać ich przecież, bo są losowe. <laughs> Nie! <laughs> No. Dobra. Kurwa, kurwa. Nie, dlaczego to musiało być po lewej, a nie po prawej? Trzymaj się, rakietko. Rakietka, Michael. Damy radę. Nie! Kurwa! Nie mógł zeslajdować.
No kurwa te lasery! Jaki mam kurwa wpływ, czy mnie trafią, czy nie? Mam kurwa jakiegoś dudek densa kurwa zatańczyć, że mnie nie trafiły. Proszę, proszę, wypierdalaj ode mnie. No kurwa, lecę jak jebany Bóg. Widzicie te kurwa dżuki? Zobacz kurwa, nikt by tego nie trafił w życiu. Popatrz kurwa te dżuki, szmato. Ja pierdolę, co... Proszę ty kurwa, żeby mi to była ostatnia prosta. Nie, znowu te lasery skurwysyńskie. Nie. Błagam. Kurwa, błagam. W którą stronę się zak... Nie! Muszę zawrócić. Dobra. Dobra, tutaj zawrócę. Okej. Tutaj myk. Za słupem. Pyk, proszę, nie. Nie! Uuu. O! O Jezu. O! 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 Nie! <laughs> Już nie mogę, kurwa. Nie! Kurwa, czemu mi się pomyliło? Tak! Ja pierdolę, to było takie proste. Globox. Nie. No, obu zajebał. <laughs> Jezu, kumpel Rayman. Dobra, ja podejdę bliżej, tak bardziej na lewo spróbuję celować, zobaczymy. Okay, czyli tak tylko jedna może trafić. Czyli... Co jest?
O kurwa, lawa się podnosi? Jak to? Nie, tego wcześniej nie było. <laughs> Ja pierdolę. No i dalej nie złapałem. Kurwa! Te pociski są wkurwiające, bo one lecą za tą całe życie. Proszę, zder... Tak! Jest! Nie poddawaj się, Raymanie. Dzięki za suba. Perfil V dwa, dziękuję również. Co to za but? Ej, ominęło mnie coś. Czy ja nie żyję? Żyję, ale bez buta. Okej. O, teraz już mam dwa, jak na mnie skoczyły. Widzowie, koniec! Przeszliśmy Raymana dwa. Wielką ucieczkę. Raymanie, dziś wieczór chcemy ci podziękować. Teraz odpocznij, gdyż być może znów będziesz musiał stanąć do walki. Kto wie, co przyniesie jutro. Kocham was. Cześć i czołem. Trzymajcie się. Wow. Dziękuję za obejrzenie reklam. Czasem żegnam się z wami. Buziaczki.